5, 4, 3, 2, 1, start. 40, lewy 2, bardzo długi. 50.
Na film zapraszają partnerzy serwisu Rajdy24. Dunlop, Blachdom Plus, Avia Silesia Oil.
Testy przed memoriałem, najpierw przed memoriałem, później start z tego, co nieoficjalnie się na razie dowiedziałem, w rajdzie Świdnickim Krause.
Tak jest, testujemy dzisiaj, sprawdzamy nasze ustawienia. Mamy jakieś tam zmiany w zawieszeniu co do poprzedniego roku. Pierwszy start memoriał, zobaczymy, jak będzie. No nie mamy tu jakiejś zaskakującej mocy, mamy seryjne auto, może pojedziemy bez wężki, czyli będzie tam 390 koni. Na Świdnicę niestety musimy ubrać zwężkę 33 mm, w związku z czym moc się znacznie obniży, ale no nie przeszkodzi to w żadnej rywalizacji. W dniu dzisiejszym jesteśmy w Ślemieniu, niedaleko Suchej Beskidzkiej Żywca. Testujemy, sprawdzamy ustawienia, ciśnienia. Mam też nowego pilota, ponieważ brat miał kontuzję na nartach, no i niestety no, nie będzie mógł przynajmniej na Świdnicy wystąpić razem ze mną. Nowym pilotem będzie Maciek Wilk.
Też się poznajemy, bo to zmiana pilota to tak jakby zmiana prawej ręki. Jest to jakieś tam następne, następna jakaś taka, no, jest to następny jakiś problem do rozwiązania, ale no, jest to pilot też z bardzo dużym doświadczeniem, no, który mi bardzo też pomaga. No i pewnie wniesie jakieś następne doświadczenia w opisach trasy.
A sam plan na sezon?
No, bardzo byśmy chcieli całe RSMP na pewno bez tego rajdu szutrowego, no, gdyż na jeden rajd szutrowy no, nie zamierzam się zbroić w zawieszenia, opony, felgi, inne jakieś różne gadżety, które są potrzebne. Może jakieś jest duża przerwa pomiędzy Świdnicą a następnym rajdem asfaltowym, w związku z czym no, może jakiś występ w jakimś rajdzie okręgowym bliżej tutaj Małopolski, Śląska, Dolnośląskiego województwa. Zobaczymy, jak to będzie z planami i czasem.
Sławek, jesteśmy na testach przed... No właśnie przed czym? Co będzie pierwszym startem?
Prawdopodobnie Węgry. Nie ukrywam, że wczoraj puściłem zgłoszenie na Węgry. Było to już po terminie. Poprosiłem władze słowackie o dopuszczenie do rajdu i zgodzili się, wyrazili zgodę, więc pewnie za 2 tygodnie spotkamy się na Węgrzech.
Super. Jesteśmy na testach w Beskidzie Żywieckim, tak to powinno się nazywać dokładnie. Jak odcinek?
Odcinek jest bardzo fajny, techniczny. Przypomina się tutaj pewien OS z rajdu Wisły. Może to nie jest odpowiednik Rajdu Świdnickiego. Na Węgrzech też nie byłem nawet oglądać, więc ciężko mi powiedzieć, jakie będą odcinki. Tam natomiast słyszałem, że są dosyć szybkie. Tu jest technicznie, ale w sam raz na rozruszanie się po blisko 3-miesięcznej przerwie.
No właśnie nawiązałeś do rajdu świdnickiego. Rozumiem, że plan na sezon to Mistrzostwa Polski.
Tak, planuję start w całym cyklu Mistrzostw Polski.
I od Świdnicy zaczynasz.
Od Świdnicy spróbujemy ruszyć. Jeżeli pojedziemy Węgry, to będziemy, myślę, dobrze przygotowani i no, na Świdnicę zaczniemy od pierwszego OS-u.
Bartłomiej, jesteśmy na testach przed sezonem, ale najbliższy start to, z tego co wiem, memoriał w Wieliczce.
Tak, najbliższy start to memoriał w Wieliczce. Jeszcze chcemy w przyszłym tygodniu odbyć takie testy już typowo przed memoriałem w podobnej specyfikacji. Także
Odcinek może trochę bardziej niż memoriał przypomina nam świdnicki, ale też nie do końca, bo jest mega technicznie.
zgadza się, też nie do końca, natomiast no, odcinek jest wymagający technicznie, tak jak powiedziałeś, to można z niego dużo nauki wynieść. Dla mnie to jest zwłaszcza ważne, ponieważ ja mam stosunkowo niewielkie doświadczenie, więc cały czas się uczę. Także myślę, że cały dzień, z całego dnia wyniesiemy bardzo dużo pozytywnych informacji do zapisania w notesie.
Dokładnie. Na prawym fotelu cały czas pilot, czy może też ktoś doradza?
W tej chwili na prawym fotelu Michał Jurgała i tak zostanie w tym sezonie na pewno. Natomiast oczywiście pracujemy tutaj na testach również z Michałem Strerem, dzięki którego uprzejmości mogę wynieść trochę, skorzystać z jego doświadczenia.
No tak, to człowiek, który na temat jazdy ośką wie bardzo dużo, więc można korzystać z doświadczenia. A co do samego odcinka, mega techniczny, jak się po nim jeździ?
Techniczny, zmienna nawierzchnia, wąsko, trochę nierówności, trochę hopek, także mamy tu właściwie wszystko.
No i plan na sezon od Świdnicy, coś dalej, jakie pomysły?
Od Świdnicy Mistrzostwa Polski bez jednego szutrowego rajdu na północy. No i może kilka okręgówek pomiędzy. Może jeszcze coś się uda pomiędzy Świdnicą a Rzeszowem pojechać, ale to na razie za wcześnie, żeby o tym mówić.
Zachęcamy do subskrybowania naszego konta i śledzenia stron społecznościowych.